Ja jestem klasyczny, a to jest klasyczne oklejenie B M W E trzydzieści sześć z serii S T W. Musi być takim B M-iarzem typowym, co? A ładnie wygląda? To B M W już prawdopodobnie znacie z naszych filmów, e, ale właśnie dostało klasyczne takie oklejenie z lat dziewięćdziesiątych, czyli mniej więcej dziewięćdziesiąty ósmy rok, seria S T W albo S T C, e, i tam E trzydzieści sześć jeździło dokładnie w takim oklejeniu Castrolem, ale jest trochę zmodyfikowane, e, i dodaliśmy kilka, e, naszych logotypów. Po pierwsze Upwise Software House to moja, e, firma, siedem jeden Warsztat to właśnie miejsce, gdzie budujemy te samochody, no i siedem jeden Racing kropka com, czyli nasz team wyścigowy, gdzie możecie wejść, zobaczyć trochę więcej, co robimy. Skąd w ogóle pomysł na takie oklejenie tego samochodu? A przez to, że ten samochód oryginalnie był w kolorze Avus Blau, czyli takim, e, granatowo-niebieskim metaliku i dokładnie takie same kolor samochodu był właśnie takim głównym promocyjnym, e, oklejeniem w tej serii S T W, czyli w okolicach dziewięćdziesiątego ósmego, dziewięćdziesiątego siódmego roku. Dlatego super naturalne wydało mi się to, że trzeba trochę uhonorować tą, e, ten rocznik tego samochodu, który też jest z dziewięćdziesiątego ósmego roku i nawiązać do takiego klasycznego oklejenia z tamtych lat. Myślę, że wygląda naprawdę świetnie. To, to, to wszystko tutaj kompletnie wygląda. E, zostawiliśmy specjalnie napisy Castrol, O Z, Sparco, O M P po to, żeby wyglądało to praktycznie tak samo jak na zdjęciach, ale lekko zmodyfikowaliśmy o te logotypy, które są dla nas najważniejsze, jak siedem jeden Warsztat, siedem jeden Racing. To są wszystkie rzeczy, które, mm, już pewnie znacie. Nasze B M W na ten sezon nie będzie przechodziło jakoś bardzo dużo zmian, bo okazało się zupełnie fajne i zupełnie wystarczające, e, a przed nami, e, kolejny sezon, mam nadzieję, bezawaryjnej jazdy. To, co na pewno musimy zrobić, to porządny serwis mechaniczny przed sezonem, który zaczyna się w zasadzie już za miesiąc. Po pierwsze, wymiana oleju, ale o tym nawet nie, nie trzeba wspominać, robimy to po każdej jeździe i to taka podstawa. Po drugie, wymiana tarcz i klocków, bo po ostatnim wyścigu na pewno są już mocno zużyte. Musimy zrobić sprzęgło, a także popracować troszkę nad ustawieniem zawieszenia, z tego względu, że mm, w tym sezonie będziemy najprawdopodobniej używać siedemnastocalowych felg, tak jak tutaj. Mm, e, nie dlatego, że są szybsze, a dlatego, że ładnie wyglądają.
A tak naprawdę dlatego, że tu jest dosyć krótkie przełożenie i na tych piętnastkach e, można powiedzieć trochę za bardzo trzeba kręcić silnik, więc siedemnastka będzie tutaj zupełnie lepszym rozwiązaniem, a dodatkowo podczas endurance'u taka siedemnastka dużo mniej się zużywa, więc tak naprawdę często jeden komplet opon wystarczy nam do tego, żeby przejechać cały wyścig. I to kolejny plus taki, żeby nie tracić czasu na serwisach. Trzeba trochę to zawieszenie ustawić, wypoziomować, ponieważ zupełnie inaczej to się zachowuje. Myślę, że poprawimy też kąty i kilka detali w środku. No i tak naprawdę wóz jest gotowy do jazdy i myślę, że będzie znowu naszym takim jednym z głównych samochodów, których będziemy się ścigać. Na pewno w tym sezonie zobaczycie też jeszcze inne wozy, ale o tym za chwilę. A teraz zostawiam Was z tym pięknym samochodem i moim kotem, który znalazł się tutaj na tym oklejeniu. Cześć!